Mokro był w opór.
Wiesz co, Tomek, no, od tamtych wakacji, odkąd tak się poznaliśmy, to chyba tylko raz u ciebie nie jeździłem, bo gdzieś kurwa byłem na, na wakacjach czy na wyjeździe.
No. Nie pamiętam. Gdzieś byłeś wtedy, co zdjęcia chyba. Nie pamiętam już.
No.
Wow, wow. No to, to
Raz tylko nie byłem u ciebie, a tak to kurwa zawsze się jakoś kurwa, melduję.
trochę, i trochę zaliczyliśmy dwie nocki, Wigilia.
Tutaj Elka, panowie.
Pilzno. To nie jest ten taki, co szy- szczytem się jedzie górki, czy, czy źle pamiętam?
Że co?
Szczytem, szczytem takie góreczki się jechało, to tutaj?
Nie, nie, nie.
Okej.
W dół, mocno w dół. I potem drugi raz w dół. Ja tędy jadę drugi.
O, dobra, już czaję tą drogę. Już
No lepiej na trakcji, bo zacząłem, zacząłem mi dupa odjeżdżać.
widziałem, widziałem, widziałem. ECF-ki. Nowe mają ponoć kontrolę zjazdu. No.
A co to daje? Ja też mam ADC, ale z tego nie, w ogóle z tego nie korzystam.
Nie no. Tu trzeba włączać, to jest najgorsze, kurde.
No też.
Myślę, że to jest aktywne, tak, że łożysko takie ma Wadim, weź gazu puszczę i tyle, no kurde.
Ja też.
I się toczy.
So, saper możemy?
Jedźcie, jedźcie. Tak, tak, jedźcie, jedźcie.
A jestem.
Tomek, my jedziemy tym trakiem wakacyjnym już teraz, nie?
Nie, teraz pilznejskim.
Aha.
Ach.
Dlaczego? Bo ma, nie masz go na mapie, tak?
Nie, tak się pytam, bo tak naprawdę...
Bo nie masz go na mapie.
Nie, nie, ja w ogóle go nie, nie mam mapy od,
A.
odpalonej, a...
Nie, chociaż to już może być ten track. To już może być ten track.
To jest na, tra- na prawo szybko.
No bo tak naprawdę jedziemy w, w to samo miejsce, więc, więc myślałem, że, że po prostu...
Ale tra czekaj, track wakacyjny, tak? Czyli ten z Kamilem, co żeśmy mieli? To nie, nie, nie.
No, no.
Tamten, mam włączonego tego traka, ale to nie jedziemy tamtędy.
Mm.
Bo tam chciałem ominąć to przypałowe ostatnio tam koło leśniczego, myśmy zjeżdżali koło szlabanu, cośmy w nocy zawracali.
No.
Myśmy wtedy zjeżdż- wjeżdżali tam koło, w lesie koło tego szlabanu.
A no, no.
A teraz przekopali.
No to dalej, no.
No i chciałem go po prostu ominąć.
Świetna omijka.
A, no. Jasne.
Jasne.
O drzewo nam usunęli, cośmy się kiedyś pod nim schylali.
O. O, i teraz widać dziury.
Teraz przynajmniej dziury widać jest miękko.
O kurwa, dobiło. Zawiesiłem się. <laughs> Wadim, uważaj.
Ja bym tu chyba Elkę włączył, bo za szybko, za szybko mi się jedzie.
No. Mi też.
Zaczekajcie, ja też w takim wypadku.
To świeży, świeży traktor jechał. Kazimierz.
Kazimierz, to jest świeży trak.
O, a dalej skoszony w dół.
A i tutaj żeśmy pomagali tym ludziom drzewo przenosić przez drogę.
Pa- Pamiętam. Nacha przerzucam, bo już chyba nie ma co.
Tak? Czekaj, Krzysiek, ja też się zatrzymam.
Tomek jedzie do Hiszpanii, Wadim do, do Grecji, a Krzysiu, ty gdzie, gdzie ciśniesz na wakacje?
A nie mam jeszcze planów.
No, Zaskoczyłeś mnie, myślałem, że masz już na pewno jakaś Islandia albo coś.
Nie.
No żona ma pewnie robotę cały, cały ten, nie?
W nas...
Całe wakacje.
No właśnie ma jakieś tam dwa, trzy, trzy, cztery weekendy tylko wolne i my będziemy musieli coś wycelować.
Nie, to to wiem. Ojoj.
Nie? Będę musiał co, ty, co tydzień na kładzie jeździć.
A to co? Czekaj, a, a tu? Wesela, tak?
Tak.
Nie, ona wesel bardzo rzadko, tam z reguły czterdziestki, osiemnastki, jakieś tam rocznice ślubu, chrzciny, komunie.
A.
Czemu nie?
Mhm.
A jak tam córa twoja?
Tak.
O, Poczekaj, ona zdawała ten egzamin ostatnio. To tam że mu...
A to, no to za dwa tygodnie e, jest impreza tam w Bachórzu, jest osiemnastka córki i czterdziestka żony no, mojej.
A, no okej. Ja myślałem, że to już było, że...
Nie, 25, przed Bożym Ciałem, nie?
No, chyba nie wyrzucaj tej czterdziestki, Ewie, Ewie się przyda na przyszły rok.
Nie, to ona będzie zostanie na wynajem na, tam na domkach, nie? Musi mi się odrobić.
E, Ledy to drogie rzeczy, panie.
Chłopie, to płyta, to pleksa, kurwa, to, to ledy, to zasilacze, kurwa, i tysiąc złotych, kurwa, poszło.
Wiem, nie. Żartujesz. O cholera.
No. I nie liczę, kurwa, mojej pracy.
Uwaga, o- ostro w lewo.
No, no, no.
Ostro w lewo. Będzie.
I co? Elżbietka, czy? No ja jedzie chyba.
Ale ja cały czas na L.
To czekaj, może też zmienię? Nie.
Nie, nie trzeba. Nie, na spokojnie, no.
Nie?
Pitolek tu ładnie. I taka kurde dróżka niepozorna.
Nie? Co nam trzeba więcej?
A frajda?
Co nam trzeba więcej?
Nic, nic, browara. <laughs> Na wieczór. Albo innej berbeluchy.
Wstajemy? Wstajemy czy nie?
A chcemy?
Nie, no może być.
A chcemy?
Nie. Pod, pod krzyżem staniemy.
No, pod krzyżem się zatrzymajmy. Na fajeczkę.
Tu będzie taki fajniejszy odcinek, to tu by zapiął eleczkę.
A? Mówisz, masz? Co? Ja bym kupił quada i kurde z Kamilem bym się nie rozjeździł, to już bym pewnie quada nie miał.
Siadałbyś?
Stary, samemu jeździć. Nie wiem, ile bym na to Wilczą Wolę jeździł, a ja bym się nie wpieprzył gdzieś w krzaczory, nie? A mi...
Nie, tymi ludźmi to lepiej nie jeździć.
No właśnie.
Dlaczego? A myślisz, że dlaczego z wami jeżdżę? Bo jesteście pierdolnięci.
Dziękujemy. A
No ale...
Pozytywnie.
ja na samym tyle jadę, czekaj, na samym tyle jadę, kurde.
Na samym...
Aha, bo już się bałem, myślę, że już...
Nie, nie, spokojnie. Teraz to idzie.
To mu daj, daj mu tu owsa. Tak, tak czu.
O, dał mu. Cze- No, y-
Nie, nie, muchę
Ty.
czekaj, Sławek.
wyganiałem z kasku.
Wydal.
Ej, może ja wskoczę na te garby, czy nie?
Na lewą stronę możesz jechać. Jest płycej. Czekaj, to muszę jechać wszystko.
Tak, tak, tylko chciałem miejsce zrobić.
No jest okej.
Sto... Stoi.
Nie w twarz.
Czekajcie, czekajcie, zablokuję sobie i wtedy pójdzie chyba.
Tylko wsteka.
Nie w szczepionkę, nie w szczepionkę. To myśmy tędy do Pilzna jechali.
Tak.
Mam czerwony ślad, no.
Czekajcie, bo nie.
Bujaj na boki.
O, dobra, zablokował się.
O kurde, Tomek Konara wyjął.
Czekaj.
Uwaga.
Cofnę całkiem super, dobra?
Z guzikiem, z guzikiem, z guzikiem.
O dobra, i teraz przy monetę i będzie git.
Szanuj monetę.
Wyszedł?
Poszedł?
Wyszedł.
Też.
Poszedł, nie, ale by nie przeszedł.
Czekajcie, ro rozepnę teraz ten.
Może... A.
Dobra, no, no, jest git.
Jesteście?
Jak coś.
Czekajcie, Tomek Konar.
Już jedziemy. Stałem, ale tutaj na H już.
Aha.
Tak.
No.
Myślę tak. Tak mi się wydaje. Chociaż tu jeszcze jest jeden dołek.
O, widzisz.
No to na L.
L, no, bo to mi ci ruszył.
Tomek, uważaj. Ale się podbiło. To miałeś metra koło lewe w górze.
No trochę. Czułem.
To miałeś kurwa pół metra koło lewe w górze. Widać było, no.
Brak trakcji.
O kurde.
Pchanie.
Ale, ale no.
Na samym tyle jedziesz? Nie.
Nie, już na cztery. No, już dyferencją pewnie z przodu.
Czekamy na resztę.
Uważaj tutaj przy tym drzewie, bo tu rzuca. Krzysiu, uważaj tu na drzewie, na zakręcie.
Jasne.
Jasne.
Przeszedł.
Przeszedł, jedziemy.
Przeszedł.
No jasne.
No i jasne.
A. A to kurde wtedy z Liskiem robiliśmy to takie ognisko tam przy młotniku, taki, w takim kurde do...
Tak, tak, tak.
Tędy będziemy też jechać?
Nie.
Czy to już minęliśmy to, tak?
Nie, to
Okej.
na asfalt w lewo i H pod krzyż.
W lewo.
W lewo. I H.
I dwa.
Zapyri.
O.
To ty-
Trzy.
Ba- Baletnica.
Jedziemy?
No.
Jedziemy.
No tylko nie mam OC ubezpieczenia, ono nie jest obowiązkowe dodatkowo wykupionego, ale mam y, ubezpieczenie takie przy domu, które w razie W mogłoby tutaj też podejść. Takie OC w życiu prywatnym. O kurde, ale ściąga, uwaga.
Blisko, nie?
No, tak kurczę niepozornie.
Jechało jak...
<laughs> Jeszcze na samym tyle to... Kurde.
Co tam?
To nie było chyba rozsądne. Krzysiu, byłeś na jakiejś dalszej wycieczce audicą?
Zakopane już dwa razy objechałem.
O kurczę.
Kraków. Znaczy, dwa razy, no bo tak wyszło, nie? A dla brata robiłem taką elektronikę w gorącym potoku.
Mhm.
Więc graty wrzuciliśmy sobie na, na sprintera i pojechaliśmy moim, nie?
Aha.
I tu już, tu już się zaczyna kawałek nowego traka, bo tego nie było.
No. I, i po 15 okazało się, że żeśmy jakiś tam pierdół brat se zapomniał zabrać, nie? To zamiast ścigać Mercedesa, no to wsiadłem, oni zostali działać, a wsiadłem, spakowałem, na drugi dzień rano wróciłem.
No. No i super. Ale widok.
No, ładnie.
No, naj, najbardziej mi się podoba, kurwa, jak jedziesz po ciemku, długie załączasz, taka kurtyny się rozchodzą na boki, nie? Że ci od razu jedno HD Matrix, Matrix, Matrix HD, nie, to są LEDy, tylko Full HD, ten najwyższy poziom, co ma Audi, nie?
A bo ty masz te, te laserowe, tak? No. O, dobiło mi. A, <laughs> dostałem strzała.
No ale to wycina się, jak jadę z naprzeciwka, to wycina się ten fragment.
Tak, ono tam coś wycina, coś tam, wiesz, i tak dalej, ale mówię, fajny jest efekt, jak jest po ciemku, załączasz długie, to nie ma, że ci łbach łyśnie, tylko tak się kurwa rozchodzi oświetlenie na boki, nie?
A. Krzysiek, a ty jakbyś się miał przesiadać na innego quada, to na co byś się przesiadł?
Polaris.
A jaki XPEC czy 1000? Taki jedno, że Boże SK.
E, Wiesz co?
Saper...
Eska, no on wygląda zajebiście.
Saper, chcesz?
O.
Jechać? Zamienić się?
Nie, spokojnie na razie. Nie, na razie nie.
Wadim? Chcesz coś siąść?
Nie no, co ty?
Czego?
Jak już padnie decyzja, że będę zmieniał coś, to, to wtedy się będę testował, nie?
A z ciekawości, Wadim, nie chcesz?
Na razie
Nie, bo się cykam, że coś odjebie.
A Jak co odjebiesz? Szanuj manetę i tyle.
Nie, nie, jak się kiedyś rozjeżdżę, to chętnie się przejadę.
Daj mi, kurde, ja się przyjadę kawałek, widzę, że jest prosta. Hamulec jest po, po lewej, tak? W klamce.
Je, jeden jest hamulec. I pod nogą masz. Wajcha do przodu i ogień.
A pod nogą jest co, tył czy co?
O, cztery.
Aha.
No i do przodu, no.
Sławek, co teraz, co mam teraz zrobić tutaj, żeby pojechać? Z P na hajce?
z lewej strony
E, wrzuć na high. High i moneta.
Dobra.
Czekaj, jestem na H też.
Tak.
E, tak, jestem na H.
No, traka masz odpalonego.
O, słabo widać. E, tłuczek drzewka, masakra.
No.
Ty, stary. E, no w szoku jestem. No dobra, ale pojęcie to ma takie, że Matko Bosko.
No masz na tryb, masz tryb e, standard. Przełącz się na performance.
E, którym to się przyłączało?
Na, na liczniku, no koło ekranu po lewej stronie.
A tutaj widzę. Czekaj, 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 ja się, ja się zatrzymam. Dobra, mam.
Pojedź se.
Ale ładnie. Ej, to ładnie wybiera, kurde. On jest twardy, ale... No. A, to dobra. To... <laughs> Czy ty jesteś zdrowy na umyśle, że ty cewkami jeździsz? <laughs> Ja pierdzielę.
A, to też fajnie wybiera.
No wybiera, wybiera, ale nie aż tak. Bardzo fajnie się jeździ. Masz to muszę.
Jedź, jedź, no jedź. Jedź fajnie się jeszcze mi jedzie twoim.
Czekaj, przełączę sobie na, nor- na normala.
Czyli puszczam monetę i...
Tak, i już działa.
Aha, a jest jakiś wskaźnik tutaj od tego, od trybu, czy nie?
No przełączać się na liczniku, pokazuje ci work, performance albo normal. Jak przełączysz przełącznikiem.
E... Aha, ale to znika, tak? Bo nie widzę tego już.
Tak, zaświeci się i znak zniknie.
A się zapi... A, lusterek nie masz, <laughs> okej.
Jedź, jedź, Sławek, jedź. Mi się fajnie na twojej cewce jedzie, wygodniej.
Spoko, spoko.
Wygo miększa jest.
No troszeczkę, ale tak, tak dziwnie, tak jakby te sprężyny były takie... No nie, nie wiem, kurde. Po prostu pływa za bardzo, mi się wydaje, jak łódka. Uuu. Ale układ kierowniczy jest inny.
Inaczej, no.
Tego ciężko wyczuć. No inaczej jest, inaczej. Wiele. Sie. Bardzo fajna maszyna. Znaczy po prostu inny. Myślę, że jakbym wsiadł na jakiegoś, nie wiem, Odessa, czy na, R- na RM chyba jechałem raz. Chyba tak. Też by, też by było wrażenie, że coś innego. No ale jest wygodny. I Jest rzeczywiście realnie dość duży. I szeroki. Tak to jakoś dziwnie czuć.
No.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze jedziesz za chwileczkę.
Czy nie, nie wiem, jak między drzewami, bo czuję, że tak on jemu się zmienia tryb wspomagania, czy jak to działa tutaj?
No, jakoś to progresywnie działa, wiesz, bo na przykład jak dasz na Work czy na L to inaczej też działa.
No, czy-
Mie, mie, bardziej miękko.
bo jest, yy, czuję, że dobrze trzyma kierownicę przy tym, przy wyższych prędkościach. U mnie zobaczy, że idzie jak rower, nie? Bo ja mam to adaptacyjnie wyłączone przez Kamila.
Aha. Cały czas tak, tam, tak samo, tak? Za chwileczkę gdzieś...
Tak, tak leciutko, nie?
Ja u ciebie na nawie mam gdzieś w lewo za jakieś 300 metrów.
Jest, jest. Ja się zatrzymam, się przesiądziemy, dobra?
Nie, jedź jeszcze, jedź. Ja chcę se cewką pojeździć. Może se cewkę kupię?
No.
Ja ci powiem, że on, on to nie ma takiego poczucia, że on jest dwa razy mocniejszy. No to nie tak, kurde.
Nie ma.
Nie, bo to, to moja cewka po tym kurde modzie teraz.
Nie, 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 nie jedzie źle.
Z tym,
Bardzo dobrze się jedzie.
no, na stage 3 minus, minus jest taki, że kurde przy ruszaniu na LC szarpie. No bo to skleja pasek przy wyższych obrotach, no to minus, ale, ale tak to... To już poszedł.
Tak.
<laughs> E, nie widzę nawet drogi, kurwa.
Dobrze z mostka nie spać tam.
No, nie ścinać, kurwa. Blisko. Nie,
Z przodu. Ale to sobie jadę, nie?
Się fajnie zbiera. Ale no starzeje się, kurde.
Ale fajna hopka na łuku.
Starzeje się, kurde, maszyna i już... O widzisz, łożyska już poszły, ale to dalej pierdoła.
Ale to są elementy eksploatacyjne, nie?
Tak, tak, jak najbardziej. Się z tym zgadzam. Tomek jest.
Po śladach patrz. Wow, jaki skok zrobiłem CF. k***a. Tutaj, tu, tu przeleciałem kurwa ze 3 metry Sławek twoją CF-ką.
Kurwa, zajebisty odcinek.
Nagrałeś?
No.
Bardzo fajnie. Dziękuję. Ale czekaj. O tak.
Zajebisty odcinek był ten shooterek.
No, fajnie, no.
Zajebisty.
Ale nie swoim kładem się źle czułem, kurwa, bałem się.
To co, wracamy? Całkiem przyjemnie, naprawdę się super.
No i w takich okolicznościach żeśmy sobie spędzali noc. Było obozowisko nasze. Namioty chłopaków. Czekaj, bo tutaj content robię. No dobra, idziemy, zwrócimy się do Sławka na grochówkę.
Masz ochotkę? A.
Sławek, głupi jesteś.
No.